Radio check, radio check.
All clear.
Halo, halo, witam serdecznie, tym razem w formie live'owej. Polecimy sobie z menadżerem.
And radio status, please.
Jestem oczywiście WeBbster, a to jest kolejny, można powiedzieć, że materiał, ale to jest oczywiście live. Witam panią Annę, która o to zabiegała, więc postarałem się wygospodarować pół godzinki możliwości zastreamowania dla was.
Stay negative. Stay negative, please.
Mam nadzieję, że tam jakoś się gdzieś nie wysypie, czy coś takiego, bo ostatnio jak widzę, to z tym internetem jakieś dziwne się gryzmoły w ogóle robią. Przecież nie mam pojęcia, z jakiego to powodu, ale nie tylko u mnie, u wielu różnych ludzi się to dzieje, bo ostatnio jak graliśmy z chłopakami chwilkę gdzieś tam w CS-a, to jednego po prostu teleportował po mapie, a normalnie nigdy nie było z nim problemu, więc absolutnie nie wiem, skąd wynika tego typu problem. Przechodząc do rzeczy o nazwie Scuderia Ferrari, samochód, który jest, to się trochę zaktualizował na kanadyjskie Grand Prix, ponieważ A. Ulepszyliśmy zawieszenie, B. Ulepszyliśmy sobie również przednie skrzydło i sekcję boczne, więc trochę upgrade'ów weszło, co by nie powiedzieć, na ten samochód. I wygląda to na ten moment dobrze, czekamy oczywiście jeszcze chwilkę. A czy są malowania? Nie, jeszcze z tego sezonu nie ma malowań, ale w sumie wiecie co? Dobry mi pomysł dajecie w takim razie, że mógłbym to wykonać dla was i myślę, że w takim razie, skoro jest taka możliwość, to znaczy, że jeżeli zaproponowaliście to, to uderzę do jednego gościa i postaram się to zrobić, żeby... W sensie nie wiem, czy tam na Reddicie, czy tam na stronce... O kurczę, nie pamiętam, jak ona się nazywa, czy już są malowania opublikowane, jeżeli są, to oczywiście postaram się powalczyć z tym, żeby je znaleźć i po prostu, żeby je wgrać, żeby się save też nie wysypał, więc też będę musiał bardzo ostrożnie to robić, no bo nie wiem, jak to w trakcie sezonu, ostatnio zrobiłem przed sezonem, jak wiecie, więc no. Dobra, lecimy, Carlos Sainz, Charles Leclerc. W ostatniej rundzie nie wygraliśmy tylko dlatego, że się po prostu wysypało przez safety car. Pięknie się niestety spierdaczyło przez to, że ta strategia nie pykła, no bo niestety w złym momencie nam siadł samochód bezpieczeństwa, które niebezpiecznie zagroził naszej strategii na tyle mocno, że niestety nie wyszło to. Ale tak w ogóle to mam mówić Ania, Anna, czy w ogóle pani Ania, bo czy jeszcze może pani doktor albo coś takiego, bo to teraz różnie wygląda. Jak tam?
So we
Uszanowanko, no dobra, to takie naprawdę średnie okrążenie z perspektywy Leclerca będzie, chociaż jest rekord w pierwszym sektorze, ale w drugim jest żółto, żółto u Sainza, zobaczymy, czy tutaj będzie poprawa. Najważniejszy się Max Verstappen, nie poprawia się Leclerc, ale wydaje mi się, że Sainz powinien się poprawić i jest to... O, bez poprawy, czyli jednak 1,4 Max Verstappen, Fernando Alonso pomiędzy bolidami Scuderii Ferrari. Witam serdecznie cały czat, tam oczywiście przypominam, gdyby się komuś coś spodobało. O, w ogóle takie same czasy były w Q1, w Q2, <laughs> jeżeli chodzi o Pole Sittera można powiedzieć, ale już w Q3 się troszkę zmieniło i ten czas byłby na P4. Tak. No, a Sainz nie skleił najlepszego okrążenia, no niestety, no, względem tego, co mógł skleić, a w sumie to by nic nie dało, więc przechodzimy do wyścigu, nie ma co tam gdybać.
Here we are, folks. We're back for another day of scintillating F1.
To oczywiście przewijamy, strategia teraz szybciutko do ułożenia. Tak, lecimy dzisiaj jedna Grand Prix, gdyby ktoś pytał, bo nie mam za dużo ciekawostek, po prostu jeszcze nie zdążyłem się nawinąć na te wszystkie ciekawostki, pod tym względem, że po prostu nie zderzałem się jeszcze tak stricte z testami, ale sobie troszkę o nich powiemy w kwestii manipulacji studzienkowej, bo niestety po raz kolejny udowodniła nam studzienka, że jest silniejsza niż jakieś tam testy Formuły 1 czy jakieś treningi. No i jakby to powiedzieć, wiecie jak wiecie. Czemu nie wybrałem strategii? Okej, wybrana strategia, super. Wszystkie inne są wolniejsze, softy, medy, nie kombinujemy, jeżeli chodzi o paliwko, to tak, szczelę do pełna, oczywiście, że tak. No i to jest cała strategia, w tym momencie wystarczy tylko dobrze ruszyć i szybko sobie porozmawiamy, poskipujemy trochę, ewentualnie może jakieś wypadeczku pozobaczamy, jak to tam wygląda. Mówię, szybciutkie Grand Prix dzisiaj chciałem przejechać, to tak w sumie w kwestii poniedziałkowego zastępstwa, bo w poniedziałek, no nie wiem, jeszcze będę myśleć nad kolejną serią, właśnie przygotowuję sobie, można powiedzieć, coś kminię z tym Counter-Strike'iem albo coś takiego, może coś w tej kwestii tutaj podziałam, bo w sumie nigdy się Counter-Strike'iem na moim kanale jakoś tak bardzo nie dzieliłem, a to w tej grze też spędziłem dosyć spory kawał mojego, można powiedzieć, krótkiego życiowego czasu.
70 laps of the Canadian Grand Prix await our drivers here in Montreal. This is it. We're moments away now at the Canadian Grand Prix. It's lights out and away we go.
No, więc jeżeli chodzi o tego typu kwestie, to jeszcze może coś pomyślę, pokombinuję, jeżeli byście chcieli tego typu rzeczy, no to oczywiście może tam możecie, powiedzmy sobie, czy w formie shortsów może coś pokminić, pomyśleć, kurczę, nie wiem. To jest dwa potencjalnie mocny komputer, no ale może gdzieś tam udźwignąłby to jeszcze ten mój staruszek trzyletni. Jak można już tak nazwać, bo w sumie technologia się niestety dosyć szybko starzeje przez to, co tu jest w ogóle. Ja nie wiem, co ja mam za opcję. Leclerc stracił pozycję, ale Sainz zyskał. No to w sumie brutto jesteśmy gorzej, ale netto no w sumie lepiej, bo może pociśniemy za tym Leclerc, za tym Verstappenem, jeżeli chodzi o tutaj już to tryb odzyskiwania. Dobra, jeżeli chodzi o rzeczy Formuły 1. A proszę Państwa, to proszę się jakkolwiek nie tutaj nastawiać na jakiś cudowny sezon niezdominowany przez jednego kierowcę, bo według wszystkich testów, które zostały przeprowadzone przez ekspertów i też nie ekspertów, to się troszkę okazuje, Że Max Verstappen to jeździł w ogóle na skręconym silniku. No i nie wykręcił najlepszego czasu, jeżeli chodzi o testy, bo po prostu nie jeździł po południu drugiego dnia i trzeciego praktycznie chyba w ogóle, jak kojarzę. No to stąd niestety brakło jakby tej jazdy tutaj, jakbyśmy tutaj mieli to określić. Stąd oczywiście Carlos Sainz sobie pokręcił dobre czasy, no ale w pewnym momencie jak trzeba było i jeździli w tych samych warunkach i w ogóle na tym samym ogumieniu kierowcy, no to potrafił dołożyć sekundę. Według jakichś tam prognoz słyszałem, że ma być, jeżeli chodzi o ustawienie, no na razie jesteśmy 3-4, jeżeli chodzi o ustawienie całej Formuły 1, no to podobnie ma być Red Bull, długo nic, no dobra, długo nic ma być, nawet dłużej, więcej nic niż w danym sezonie, potem miałoby być Ferrari, gdzieś koło Ferrari miałby być dosyć bliskawo McLaren, troszkę przerwy Mercedes, Aston Martin trochę no, nigdzie, w sensie na tym piątym miejscu, ale nigdzie, no i dopiero tam reszta stawki, którą miałby zamykać Haas. Williams miałby być dziewiątą albo ósmą ekipą. Różnie wygląda to w przypadku już byłej Alfy Tauri. Jak to tam wygląda, więc tam może się trochę podzieć. Zobaczymy, stoimy z oponami dosyć dobrze, to jest najważniejsze na ten moment i tu będzie supi. No więc jeżeli chodzi o ciekawe rzeczy, które zostały opublikowane, to na pewno Red Bull Ultra zaskoczył tym swoim pół zero side pod jakby podejściem, a ogłaszają Newey zdążył się pochwalić, oczywiście jeden z genialnych aerodynamików Red Bulla, że na Japonię, czyli na czwartą rundę tego sezonowych zmagań mają przywieźć w ogóle swoją koncepcję Zero Sidepod, więc jak oni przywiozą swoją koncepcję Zero Sidepod zrobioną przez Andrea Newey'a, który mówił w 2022, że Mercedes, który odwalił samochód Zero Sidepod, to się przestrzelił, ale widzi w tym potencjał możliwy do wykorzystania. No to jednak, co by nie powiedzieć, widać, że Newey myślał nad tym podejściem i udało im się zwiększyć tutaj nad głową kierowcy ten wlot z powietrza, po to, żeby oczywiście tam więcej zgarniać i większe chłodzenie silnika w tamtej sferze jakby tworzyć. A te bardzo malutkie, wąziutkie sidepody udało mi się tak, wydaje mi się, że ograć. Że nie dość, że są to ekstremalne chłodzenie, które wbiło na Hungaroringu, no to jeszcze takie w ogóle pionowe, czyli oczywiście obrócone względem tego, co miało być tutaj ochłodzenie, więc może być ciekawie.
Now we can see what happened. Now we're approaching turn 2.
W jedynce Leclerc tutaj został liderem tego wyścigu, przechodziło to w dwójkę, do trójki już Max Verstappen tyle przyczepności nie miał i nie był takim kozakiem jak wcześniej.
The gap opens up for them.
Jeżeli chodzi o procentowe opony, tutaj dalej się walka toczy, ale to jest wszystko walka w pierwszej piątce. Zobaczymy, może przeniesienie, może spróbujmy odjechać w takim razie. Spróbujmy tutaj pocisnąć coś. Zobaczymy w ogóle na ile tutaj boksów pojedzie Verstappen. Wydaje mi się, że tak samo jak my pojedzie na 1, ale to się może zmienić.
So we are low on battery at the moment.
Okej, pusta bateria ERS-u, no nie udało się odjechać, czyli widzimy jasno, że po prostu nie odjedziemy.
Yeah, copy.
Stąd trzeba cisnąć. Sorki, że dzisiaj tylko jedno Grand Prix, ale po prostu nie mam żadnych ciekawostek takich przygotowanych, stąd stwierdziłem, że nie będę wam robić dwóch, ale postaram się to na tygodniu odrobić, jeszcze nie wiem kiedy. Wstępnie może środa, to wtedy bym troszkę tam pozamieniał, żeby wtorek by wleciał This War of Mine, może w środę byśmy pocisnęli jeszcze. Nie wiem, absolutnie na ten moment jeszcze nie wiem, jak tam stoi menadżer, jeżeli chodzi o u mnie zaplanowanie go, no ale powiedzmy, że może wtedy pojawiłby się kolejny live, a jak nie, to odcineczek się pojawi ewentualnie gdzieś tam, bo już tuż, tuż jest sezon, a chciałem w miarę już tą połowę sezonu w tej grze dobić, zanim rozpocznie się u nas sezon realny Formuły 1. No, na razie się to nie udaje, Alonso wyprzedził, ale Alonso ma lepsze opony, bo oczywiście mieszanka w tym momencie zaczyna po prostu oddawać swoją przewagę po tylu okrążeniach. No widzimy, że nasze ulepszenia w Ferrari działają mocno, bo w tym momencie bezpośrednio walczymy z Red Bullem, nie mamy takiego odstającego tempa i widać, że dużo zespołów chyba przywiozło jednak dużo poprawek, więc wygląda to bardzo ciekawie, bardzo dobrze w sumie potencjalnie dla nas w tym momencie, bo jeżeli Leclerc jest w stanie tutaj nawet na tych zużytych oponach walczyć trochę z gorszym bolidem, ale jednak tak naprawdę mocno walczyć, no to wygląda to bardzo dobrze, co by nie powiedzieć. No, jak są jakieś pytania z czatu a propos czegoś, to tam zapraszam, nie? Proszę się nie krępować. Słyszałem, no właśnie, na mnie to trzeba trochę czasami nacisnąć i powiedzieć, że ja mam coś zrobić, bo jak mi napiszecie, jak jest feedback, to ja staram się do tego dostosowywać, to że czasami mi to nie wychodzi albo nie zdążam, nie wyrabiam się tak jak ostatnimi czasy z koopikiem. Ale na szczęście mam nadzieję, że przysiądę trochę wcześniej do tego montowania następnego, bo już mamy spokojnie z Darkiem nagrane. Tylko kwestia go pomontować. On na szczęście nie jest długi, co by nie powiedzieć. 47% tak szczerze. To jeżeli są jeszcze możliwości, a widzę, że są, to ja bym jeszcze został na tych oponach chwilkę. A jeżeli chodzi o Sainza, to może nim bym teraz zjechał, więc nim agresywny. No a na Leclercu następnym okrążeniu nacisnę agresywny i będzie git. Dobra, no to spójrzmy teraz na Sainza, który zjedzie na tym okrążeniu. Oponent typu medium, tak? To pomyślmy. No nie, jeszcze może okrążenie przeciągnąć, tak szczerze. Czyli dobra, tutaj jak se jadą, niech se jadą. Jak jadą, tak se dobrze jadą. W tym momencie Verstappen odjeżdża, Leclerc chyba będzie wyprzedzany. Dobra, stop. I Sainz w tym momencie zjedzie. Dalej serwisowej, tak jest. I od razu nowe opony sobie dogrzeje. I Leclerc tutaj również w tym momencie on będzie zjeżdżać na tym okrążeniu. I patrzymy oczywiście na pit stop mechaników Ferrari, oby nic nie spierdzielili. Teraz mają dużo, dużo odpoczynku. Co się stało?
Sorry.
Czemu on wygenerował komunikat, że się rozbił?
On the right side.
To nie jest idealna gra. Mam pierwsze miejsce, chyba tylko jedna osoba miała pit stop, tak mi się wydaje. W takim bądź razie. No dobra, zjeżdżamy jako pierwsi. Verstappen jeszcze przeciąga te opony, więc on nie wiem, na jaką strategię jedzie. No chociaż żeby u Leclerca to siadło. Siadło 2,4, 2, 457, 2 sekundy 457 setnych, no trochę tutaj meandruje. W tym momencie pierwsze miejsce, ale to nas nie powinno dziwić. Na ten moment wygląda to dobrze, dogrzana opona na 100%. Pociśnijmy, żeby tutaj jak najbardziej tą stratę, a raczej wyprzedzenie wykonać. Tak samo u Leclerca pociśnijmy, aby jak najszybciej tutaj poodrabiać te pozycje, które możliwe są do stracenia. Sainz widzimy.
No DRS. No DRS, sorry.
Ok. Ok. Leclerc teraz jeszcze spróbujmy nim troszkę odjechać, można powiedzieć. A to już temperatura się unormowała, na tym samym poziomie są opony. No i w tym momencie myślę, że możemy wrócić na ładowanie ERS-u i będzie ok. No i w tym momencie Alonso ogromnie traci, Perez też musi zjechać. No i co, chyba tak dojedziemy do Grand Prix. Miejmy nadzieję, że tutaj Sainz jeszcze powalczy z Verstappenem. Verstappen, który ma chyba lepsze tempo, ale to nie jest, nie siedzi nam ten tor, tu nie ma w ogóle wolnych zakrętów jako takich. Raczej dominują tutaj te średnio szybkie i szybkie, jeżeli już coś. No i przede wszystkim prędkość maksymalna, której my nie posiadamy, Red Bull posiada i to jest u nas niestety ogromna bolączka, która cały czas nas niestety, można powiedzieć, od środka trochę wierci. No ale widzimy, że w tym momencie Verstappen spadł, może to jakaś jest szansa na obronę. A jakbyście panowie nie walczyli, byłoby dużo milej, to znaczy ty mógłbyś oszczędzać te opony, jak już jesteś w DRS-ie. Okej, tu się coś ciekawego wydarzyło. Aha, bo Verstappen zarządza oponami, czyli jakiś chyba update był, że oni potrafią zarządzać oponami. Nagle. Okej, Sainz chce ewidentnie usilnie wygrać. To myślę, że u Sainza w ogóle obetniemy paliwo na ten moment. Nasi kierowcy będą tutaj DRS-ami wymieniać, no spoko, niech się wymieniają. Jak idzie? No pytałem o pytanka z waszej strony, bo jak tam jeżeli chodzi o testy, to za dużo rzeczy nie wynotowałem sobie jeszcze. A, jeszcze jest skrzydło, które w sumie nie wiadomo, czy jest legalne w Mercedesie, ale wiadomo, że to było tylko na testy, a na testach można mieć nawet cały nielegalny bolid, bo i tak nie są sprawdzane ze strony FIA. Najważniejsze, żeby na Grand Prix mieć już legalny bolid, o to tutaj w tej całej Formule 1 chodzi. No i na ten moment wygląda na to, że nie jest to tak źle. Verstappen ma troszkę lepsze opony od nas, ale chyba jeżeli chodzi o Sainza, to on by mógł oszczędzić te opony bardziej.
<clears throat> No, trochę przeholowałem u Leclerca. Verstappen w tym momencie na takiej pozycji. Okej, no neutralny. Jak tu się powbija te wszystkie tryby, wygląda to jak potencjalnie sensowna szansa na to, żeby wygrać, ale oczywiście nie przeceniajmy naszych możliwości. 60 tutaj, no dobra. Leclerca będzie problem paliwowy. Tak, że Hamilton to już mówiłem dawno temu, na którymś menadżerze też się to przewinęło. Że Hamilton 2.25 Ferrari. No, gdzieś tam jeszcze powoli trafiają, ale nie podobają mi się komentarze ze strony Brytyjczyka w stylu, że Monza jest nudna, bo uważam, że jeżeli dołączasz do najbardziej legendarnej ekipy, to chyba powinieneś sobie już zatrzymać tego typu komentarze, które się nazywają.
Red flag.
Okej, czerwona flaga. To się nawet ciekawsze Grand Prix zrobiło.
Now there's the car of Piastri.
Piastri i Mag...
Oh, and the car with a nasty crash into the barrier.
Tutaj chyba się w ogóle układ kierowniczy całkowicie puścił kierowcy z Australii.
And that won't do.
Ale dobra, czerwona flaga w tym momencie 1 i 3, czyli to jest chyba takie free to push. No, nic więcej nie zrobimy, wydaje mi się. 15 okrążeń to jednak są idealne sofciki i można chyba je tyrać do samego końca. Też się dziwię, że to czerwona flaga.
A sense of deja vu here as the drivers once again face the countdown.
No dobra, dawaj, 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 lecisz, lecisz.
It's lights out and away we go.
Bez oszczędzania paliwa w tym momencie. Jeszcze karę chyba za to dostał.
We've dropped the different pace for now. We'll pick it up later. Copy that.
Dobra, na ten moment naciskanie takie dosyć mocne i dobra, wszyscy na softach w ogóle. Piastri jeszcze karę za to dostał. Niesamowite. Jeszcze zobaczmy sobie w strategii, czy... Aha, no nie da się w ogóle... No to bez sensu czasami. Trzeba takie kombinacje wykonywać. Nie, spokojnie wystarczą, więc absolutnie możemy cisnąć całkowicie jak się tylko da, więc ten wyścig to będzie po prostu próba tego, żeby się nie rozbombić, czyli neutralny w tym momencie zakładamy i lecimy na pełne i liczymy na to, że się nic nie wydarzy. Kto tu będzie chciał wygrać? No walka z Verstappenem będzie bok w bok, czyli trochę takie F1 eSports się w tym momencie wytworzyło nam na czele stawki, ale w sumie wszyscy są zbici, ale już tutaj pomiędzy Verstappenem a Perezem malutka przerwa się robi, malutki gap oczywiście, który, co by nie powiedzieć, trochę nas boostuje, jeżeli chodzi o wygraną. A puszczamy. W takim razie, kto ma wygrać, ten wygra i trudno, jak to mówią. Myślę, że w tym momencie, jak się nie zmieni lider, to Sainzowi damy przeniesienie nawet, żeby on sobie tutaj pocisnął. Aha, Sainz. A nie, Sainz jest pierwszy. No właśnie, chodziło mi o najszybsze okrążenie, żeby je po prostu zdobyć. Co nie, Sanki?
And there is a crash.
Zderzenie wielu samochodów, to sobie możemy obejrzeć szybciutko.
Watch out.
Now we're watching Max Verstappen here, and you can see how tight it is.
Uuu.
Oh, that's obviously far from intentional, but there was contact.
Uhuhuhuhu. Uszkodzone tutaj chyba sidepod albo podłoga w Red Bullu.
I wouldn't
Się panowie przestali dogadywać. A Ferrari się za chwilę może rozbombić, więc czy my coś możemy zrobić? Nie. Ja absolutnie zakładam ręce i mówię, nic nie robię, niech walczą. Jak się rozbiją, to się rozbiją.
Temps have peaked.
Brakar.
Yeah, copy.
Mają przegrzane opony. Pilnuj temperatury opon. Wiecie co? Mam to w pompie. Kara dla Verstappena. No właśnie nie, nikt nie dostał kary, bo to jest, wiecie, zespołowe. Więc nikt nie mógł dostać. 5 sekund, ależ dominacja ekipy Ferrari. No proszę państwa, kto się tego spodziewał? Ja tu absolutnie, wiecie, nie chcę dotykać tego jakkolwiek, bo tu się może coś zepsuć. To jest Ferrari, to czasem lepiej nic nie robić. A czasem trzeba coś zrobić, ale to Ferrari nie wie. No i Alonso wyprzedził. Dobrze, Alonso, jeszcze Stroll. Dawaj. Dobra, razy 16 puścimy i ostatnie okrążenie sobie obejrzymy. Obydwum dam przyspieszenie, w sensie przeniesienie. Dawajcie 3 okrążenia do końca, no ale to będzie ciekawa walka. Że opony tam już ledwo zipią, a w zasadzie to ich nie... Paliwko. Ostatnie okrążenie. Przeniesienie. Przeniesienie. Tylko tobie tak na chwilę profilaktycznie jednak zapodam. Spokojnie, spokojnie, kontroluję sytuację, wszystko jest dobrze. Dwa bolidy Ferrari, długo, długo nic i Fernando Alonso. Kontroluję sytuację, nie ma problemu. W tym momencie możemy wyjść na tam mniejszy Live and Coast. Zobaczymy, czy Charles Leclerc, czy Carlos Sainz w Kanadzie. No jest walka. No jest walka, tylko żeby się nie zakończyło jak Perez i Verstappen. Nie, nasi kierowcy są odpowiedzialni. Jaki tam Hamilton do Ferrari, Sainz i Leclerc, tylko i wyłącznie najlepszy duet w ostatnich 3 latach Ferrari. <clears throat> A był inny? No nie. No dobra, Leclerc wygrywa to Grand Prix. Przepraszam, jednak chyba nie. Chociaż kto wygra? Kto wygra to Grand Prix?
And DRS is disabled, DRS disabled.
Leclerc czy Sainz? Jednak Carlos Sainz.
Okay.
Reszta nas nie obchodzi, proszę państwa, no.
Yes! We did it!
O, jaki zadowolony Hiszpan.
Now, wasn't that a seriously good drive from Carlos Sainz?
An inspired strategy from the team there. What a well-deserved win that was.
No dublecik. O, w ogóle Sainz.
That makes it all worth it, doesn't it?
Kiedy on zdjął kask?
Seeing your team ready to share the celebrations. And Carlos Sainz heading up to the podium now, the Spaniard adding another to his record.
Kiedy Carlito zdjął kask?
It gets even better for the team with both drivers scoring a podium finish this weekend.
Plenty of smiles for the cameras as the drivers can let off some steam here in Montreal.
A u ciebie masz, myślałem, że <laughs> napiszesz, że u mnie jest z tego. Myślałem, że on przez szybę będzie dać po swoich, w sensie, żeby jego mechanicy się napili. A on tak chlał w dół w ziemię.
As far as Ferrari are concerned, Karun, how do you think they'll be feeling after that race?
Chyba że on ma wallhacka i wiedział, że tam też są. Może tak być. Dobra, to oczywiście to jest <laughs> śmieszna animacja, o której nie będę mówić. Carlos Sainz wygrywa z najszybszym okrążeniem, Charles Leclerc drugi, odpadli to co widać, a Perez sobie nie poradził najlepiej, kierowcy coraz bliżej tego Maxa Verstappena, Leclerc troszkę niestety traci do Sainza. No a jeżeli chodzi o konstruktorkę, to wyprzedzamy Red Bulla, w końcu nam się to udało zrobić, bo ostatnio dosyć mocno się z nimi szargaliśmy na tym jednych, dwóch punkcika, nawet na zerze, a w tym momencie jest to zdecydowanie lepiej. Czy jakieś statystyki są? Oj, w ogóle mieliśmy najszybszy pit stop, bo w sumie mogliśmy mieć jedyny. No i tutaj doganiamy. 5 punktów nam brakuje z tej klasyfikacji, też walczymy, jakby się Sainz bardziej postarał z tym, to by było lepiej. Wszyscy są zadowoleni, kierowca testowy to w ogóle u nas nie istnieje. Tu widzicie, wszystkie jakieś pieniążki wpadły, 4 miliony 400 prawie. Dobra, i tu chyba już jest część przynudzajkowa dla was, czyli oczywiście cyferki, literki i tym podobne. Nie lecimy dzisiaj drugiego Grand Prix, bo po prostu no, nie mam tematów. Bolid się zepsuł. No zdarza się. Zamontuj nową część i to jest wszystko. Tak. No tutaj oczywiście powiadomienie o tym. Następnym razem Austria, nie wiem kiedy, jak i w ogóle, ale miejmy nadzieję, że jak najszybciej będzie, tak jak mówię. Może bliżej środy. A jak na ten moment, na razie cześć, siemano.